Zadanie 38. Ze zbioru liczb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na wylosowaniu liczb, z których pierwsza jest większa od drugiej o 4 lub o 6. No i w pierwszym kroku wyznaczamy liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. Za pierwszym razem wybieramy jedną liczbę spośród 8. Natomiast za drugim razem również wybieramy jedną liczbę spośród 8, ponieważ po pierwszym losowaniu tą wylosowaną przez nas liczbę zwróciliśmy do zbioru. Czyli tutaj musimy teraz zastosować regułę mnożenia. 8 razy 8 to jest 64. Na tej podstawie wiem, że liczba wszystkich zdarzeń elementarnych jest równa 64. W drugim kroku muszę wyznaczyć liczbę zdarzeń sprzyjających. W tym przypadku zdarzeniem sprzyjającym jest taki przypadek, w którym pierwsza wylosowana liczba jest większa od drugiej o 4 lub o 6. Takie przypadki teraz sobie wypiszemy. Mamy tutaj 5 i 1, 6 i 2, następnie 7 i 3, 8 i 4, 7 i 1, 8 i 2. I zwróć uwagę, że tutaj mamy w sumie 6 takich przypadków, co oznacza, że liczba wszystkich zdarzeń sprzyjających jest równa 6. W ostatnim kroku wyznaczymy sobie prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia sprzyjającego. No i tutaj korzystamy z klasycznej definicji prawdopodobieństwa. W gruncie rzeczy podstawiamy tylko do wzoru, więc otrzymujemy na tym etapie 6 64. Przy czym licznik i mianownik możemy podzielić przez 2, otrzymując dzięki temu P od A, czyli prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia sprzyjającego, które jest równe 3 32.